No cześć wszystkim, to ja Daliggowski. Dzisiaj zagram sobie w Team Fortress dwa na brygadzie Casual, ale z random loadoutami. Zawsze lubicie, jak to robię, więc zrobię to dzisiaj. E, zacznijmy od scouta sobie. Przejdziemy chyba przez wszystkie dziewięć klas po prostu, będę zmieniał co jakiś czas, aż się znudzę. <laughs> Co nam na scoucie wlosuje? Okej, nie mam Lugermorfa, więc użyję po prostu stocka, ale to jest ciekawe combo. Ja nie mam ryby? Ja nie mam ryby. Czemu ja nie mam ryby? Co się stało z moją rybą? Makrela? Nie mam makreli. To jest bardzo dziwne. Ja nie wiem, co się z moją rybą stało. <laughs> Ktoś mi zabrał. Zagram patelnią, bo to e, makrela to jest reskin stocka tak naprawdę. Okej, po prostu mamy, ma, mamy tak naprawdę stock loadout i dupeltówkę. Dupeltówka to jest ciekawa broń, bo ona zadaje mini kryty od pleców, czyli to jest taki scout spy prawie, że ja w ogóle no... Taka przypominajka, żeby używać tutaj komendy nominate, żeby nominować jakąś fajną mapkę. I wish I knew you wanted me. I wish I knew you wanted me. I wish I knew. Ten loadout naprawdę niczym się za bardzo nie wyróżnia, ale e, dubeltów, dupel, przepraszam, dupeltówka jest bardzo śmieszna. Muszę kiedyś tym pograć faktycznie, tak spróbować rzeczywiście, nie dla memowania, tylko wymasterować tą broń, bo ona jest naprawdę fajna. Mi się nawet podoba. Musisz trochę zmienić swój styl gry, ale tylko troszkę. I przez to, że Team Fortress dwa bardzo dziwacznie rejestruje plecy wroga, czasami po prostu dostajesz kryta... mini kryta, przepraszam. Czasami trafiasz mini kryta tak o po prostu, nawet jeśli nie strzelisz komuś w plecy. Ja nie wiem, czy to było w plecy, mo tak bardziej w bok, ale i tak dostałem mini kryta. To jest nawet fa- Ty, ta broń jest spoko. Nie muszę nawet w plecy strzelać, żeby zabijać. O, mama! Mama mia! Ała, dostałem <laughs> dobry strzał. A jakiś skunks mu się przykleił. W ogóle ja jestem w szoku, bo dość dużo osób ostatnio, nowych widzów, przychodzi na kanał. Więc jeśli jesteś tutaj nowy, to zasubskrybuj, jeśli chcesz. Daj lajka albo dislike'a, jak tam chcesz. Staram się wstawiać prawie codziennie filmiki. Okej, on nawet we mnie nie strzelał, on strzelał w to, a ja akurat tam byłem i... Okay. Ja lubię dźwięk tej broni. Jest bardzo taki mięsny, że tak powiem. Nie wiem, jak to określić inaczej. <laughs> Dźwięk broni jest mięsny. Dobra, flankuję. Od tego jest ta broń. Okej, ja chyba... Ja nie wiem, czy on we mnie celował, ale dobry strzał. Boom. Easy. Przegrałem. Nie, wygrałem. Nice, easy. Okej, dziwne bardzo, okej. Ten loadout jest bardzo nietypowy, chyba nie muszę... Ała, okej, zapomniałem, jak prawie za to liczyć. Chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego ten loadout jest nietypowy, ale zobaczymy. Wyrzutnia rakiet nie jest zła, ale reszta nie ma sensu. <laughs> On umie airblastować, on umie klikać prawy przycisk myszy, jak rakieta leci, to jest straszne. Ale dobra, ja se gram tak tym loadoutem, ja jeszcze sztandaru nie użyłem, ale ja zapomniałem, jaka ta wyrzutnia rakiet jest fajowa. Dobra, tamto działko ja bym rozwalił, bo ono mnie nie widzi. Krew samuraj! Ja bardzo nie lubię sztandaru chwały, ponieważ wydaje mi się, że wsparcie batalionu i Sashimono po prostu daje ci więcej. Mini kryty naprawdę to nie jest jakiś fajny bonus. Ja wolę mieć albo... Ja wolę mieć e, większą przeżywalność dla drużyny, a nie obrażenia. Wydaje mi się, że przeżywalność i tak więcej ci da niż obrażenia, ale to tylko moje zdanie. Wiecie, jakie ja mam... Ja, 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 znacie moje dziwne hot take'i na temat broni w T F-ie. Krew samuraja! Wracaj tu! dwa H P. <laughs> No chyba długo nie przeżył, bo widzę. <laughs> Dobra, ja w ogóle nie użyłem sztandaru chwały, ale loadout jest taki trochę dziwny, naprawdę. Wyrzutnia wolności jest dobrą wyrzutnią. Zobaczmy teraz, jaki pyro nam się wylosuje. Flog, Gaspasser i Power Jack. Okej, to jest na... Hold on, hold on, hold on. To jest nawet dobre. Czemu ten pyro jest taki mały? <laughs> Small pyro. Pyro. W ogóle oni jakiś czas temu zmienili rozpałkę, że to działa jak sikwondo, tak jakby. Zamoczeni wrogowie są faktycznie zamoczeni i jakbyś trafił neonowym niszczycielem, to to działa jak Bushwacka Jarate combo, ale ja niestety nie mam Bushwhack, nie mam neonowego niszczyciela. Flog granie, kilowa broń granie, zobacz ja. Zobacz, jaki jestem dobry w tą grę. Ja po prostu trzymam lewy przycisk myszy mniej więcej tam, gdzie wróg jest i go zabijam. To jest bardzo skillowe. Pyro jest skillową klasą. Jak ja gram Pyro, ja tracę komórki mózgowe i zaczynam mieć movement jak jakieś dwuletnie dziecko. Ja się czuję, jakbym ja bardzo szybko umierał. To chyba przez lewarek, nie? Lewarek chyba takie coś robi. No mam podatność na obrażenia. Bardzo niedobrze. Robimy to! Flog Gaming. Flog jest zbalansowaną bronią, która nie potrzebuje żadnych zmian. Jest taka diabelska broń, ja jej nie cierpię. Nienawidzę jej. Nienawidzę z nią grać, bo się czuję ośli... jak, jak jakiś paskudny człowiek w ogóle, nie? Kogo ja podpaliłem? Ja paliłem tutaj jakoś ścianę i podpaliłem kogoś. Czy ja podpaliłem tego snajpera w ogóle będąc tutaj, jak on był za ścianą? Ja dobrze to rozumiem? <laughs> Dobra, Pyro jest dobrą klasą, nie potrzebuje żadnych zmian.
Tam jest działko, dobra, tego nie wiedziałem. Gdyby tam działka nie było, oni wszyscy by nie żyli. Ten inżynier właśnie uratował cały ich team. Przegraliśmy. A nie, stalemate. Nice. Jak ja wyglądam? Ja nadal nie mogę z tego, jak ja wyglądam, jak siedzę w tym. Z tym, kurde, jednorożcem. Dobra, ale nasz następny loadout na Demomanie to będzie... <laughs> Co to jest? Muszę przyznać, że jest to bardzo randomowe. To, to, to trzeba przyznać. Jest to niesamowicie losowa kombinacja <laughs> broni. To nie ma sensu żadnego. Ta broń melee akurat jest bardzo dobra dla Demomana, ale to? Ja nie lubię tego.
Dalig jesteś.
Dzisiaj też.
Słucham?
No to jest dalig. Eee, będą dzisiaj też customowe mapki jak wczoraj.
Dzisiaj raczej nie. Dobra, trzeba się teraz z... zesrać. A ile ja mogę mieć sticków na tej broni dziwnej? piętnaście? trzydzieści tysięcy? To jest dopiero sticky spam. <laughs> Ej, dalig, daj mi ten, bo sprzedałem wszystkie i borni nie mam. <laughs> Okej. Ja muszę zrobić filmik w ogóle taki osobny na temat szkockiego oporu, bo to jest bardzo specyficzna broń. Ja jej osobiście nie lubię. Bardzo rzadko widzę, jak ktoś tym gra na poważnie, ale najstraszniejsze jest to, jak ktoś faktycznie potrafi z tego korzystać. On potrafi całą mapę dla siebie po prostu zatrzymać. Nie możesz nigdzie iść, bo on wszędzie ma sticky. W randomowym krzaku tutaj może być sticky, ty sobie będziesz tu szedł spajem i nagle on, będąc na środkowym punkcie, kliknie sobie tutaj i nie żyje. Idę! Idę!
Dobrze ci idzie, Wojtek, super.
Bardzo dziękuję. O nie. Za dużo ich! <laughs> Jak odleciał! Dobra. Dobra, ten granatnik. O Boże! Jaki chaos, człowieku. Ten loadout jest masakryczny, nie? Trzeba go zmienić. Ja już się nim nagrałem. <laughs> Zobaczymy, co na heavym nam wylosuje. Ja nie mam tych rzeczy. Mogę jeszcze raz? Okej. E, walny, dobra, ja po prostu będę spamił i zatrzymam za trzy, dwa, jeden, boom. To jest mój loadout. Okej, to jest praktycznie to samo co wtedy. Ja nie mam tego fish cake'a. Fish cake chyba działa jak zwykła kanapka. Ja nie przepadam za wejściem smoka. Generalnie fajny design, ale za szybko amunicja się kończy. Medyka! Działko! Ja faktycznie kogoś tym podpaliłem. Poczekam na ofiarę.
Daliggowski masz jerk. <laughs> Spróbuję kogoś faktycznie zabić z moich pięści. Udało się. Trochę mi go szkoda, przepraszam. Kurde! Każdy mnie chce zabić. Dosłownie każdy chce mnie zabić. Tam jest snajper jakiś, co po prostu celuje i czeka na mnie. Dawaj kanapkę, albo cię zabiję.
Przepraszam. Przepraszam.
<laughs> Snajper! O kur... Kiblos Rajek, nie wytrzymam.
Daliggowski, proszę iść z screenem.
Nie? Umarłem. Na punkt! Na punkt!
Daliggowski, kiedy wiosna Jaila, co? Jakiś ten...
Wolę dosłownie umrzeć.
Umierania, weź kurwa. Kni.
<laughs> Co, co ja nie rozumiem. Mogę zagrać Jailbreaka, ale ja nie lubię tego trybu. <laughs> Co to jest za mapa? O kurde, to jest ta, ona jest fajna. Ja ją lubię bardzo. W ogóle zobaczcie, ja tutaj znalazłem moją, mojego kota w T F dwa. To jest mój kot. To jest dosłownie Tośka. To jest dosłownie Tośka, zobacz. Jeden do jednego Tośka. Jeszcze rozmiar też jest identyczny, ona też się mieści na jednej dłoni. Zobacz, Tośka. Ja w ogóle przez to, że spamiłem random tutaj, chyba stronę zepsułem, bo <laughs> cały czas mam loading i... Okej, zadziałało. Ja nie mam tych rzeczy, ja nie mam <laughs> Golden Wrencha. Czemu w ogóle to jest możliwe, żeby to wylosować? Dobra, co my tutaj mamy innego? Mamy shotgun, shot... Okej. To jest, jest bardzo specyficzne, ale nie jest najgorsze. Mo są, są gorsze loadouty. To jest trochę taki battle eng, ale trochę taki dziwny, bo mam to coś, mam rękę robota. Mam, mam, mam dwie ręce robota. Uwaga, idę. Agresywny eng. Kapuję punkt. Okej. Cały ich team nagle się pojawi.
Pociąg mnie rozjebał.
Przestań! Przestań! No kurde! W ogóle teraz zauważyłem, że inżynier jest O P. Dlaczego ja... Ja uderzyłem teleporter trzy razy i ulepszyłem go na max level. Inżynier jest O P. Ja tego nie spuszuję, jestem engiem, no. Mogę tu działko przenieść. O, tak taktycznie. O, bum, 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 bum. Co tu robi Pyro? Krótkie spięcie! Krótkie spięcie! Magiczna kula, magiczna kula. No, to nic nie robi dosłownie. Fireball, fireball. Fi nie mam paliwa, <laughs> nie mam paliwa w dłoni. Fireball, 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 fireball. Kto tego używa faktycznie, nieironicznie? Mój dispenser! Mój dispenser! Nie, mój dispenser! Mój dispenser! Mój di... Buba, bubi, bu. Fireball! Fireball! Fireball!
Wygrałem! Tylko dzięki mnie! Łatwa ta gra jakaś, nie rozumiem. Za łatwo. Dobra, czas zmienić loadout i ogólnie klasy. Gramy medykiem. Okej, nawet normalny medyk się trafi. Jedyne, co nie jest tutaj normalne, to piła do kości. Po co używać piły do kości, jeśli istnieje Uber piła? Mam sześć H P! Ja leczę wszystkich, ale mnie nikt nie leczy, no. Nie mogę uleczyć każdego naraz. Proszę poczekać. Proszę, proszę stanąć w kolejce. Bardzo dobrze, Fingus, trzeba było poczekać. Miałem kogoś innego do leczenia. Za dużo do leczenia was jest, no, do diabła. Ten tylko klika E. On klika E częściej niż klika W. Medyk, med, ja potrzebuję medyka, ja potrzebuję medyka. Dobra, wydaje mi się, że tutaj Quick Fix bardzo oddaje, bo tutaj oni... Moja drużyna tak często dostaje damage, z normalnym mediganem chyba nie mógłbym uleczyć każdego. Może miałbym zwykłego Ubera, ale nie mógłbym uleczyć każdego tak szybko. Moim zdaniem najlepiej jest, jak jeden medyk ma zwykłego Ubera, a drugi ma Quick Fixa, bo Quick Fix jest bardzo potężną bronią. Mediganem. Ale ważne jest, żeby w drużynie też był normalny Uber, bo normalny Uber o, też ratuje życia i kieruje gierki. Jadę pociągiem. Masz fulla. O nie, pociąg! No nie, to tauntuję tam, nie rób tak. Bana masz, kto to jest? Bana masz. Ile ja mam leczenia? dwadzieścia tysięcy prawie. Ja już dość długo gram medykiem, ale nie chcę zmieniać klasy, bo wydaje mi się, że jakby mnie tutaj nie było, byśmy już troszeczkę tak przegrali, nie żeby coś. Ja tutaj dosłownie ratuję życia. Dobra, jakimś cudem udało nam się to spuszować, to jest niemożliwe. Ten mecz będzie trwał w nieskończoność. Oni tu pewnie mają już teraz piętnaście działek. Ty nie mają. Dobra, robimy kontratak. Ludzie mówią, że Orange jest ciekawszy. Kurde, tutaj jest tyle zwrotów akcji. Przestańcie drzeć japę. Po kolei, stań w kolejce, stań w kolejce! Stań w kolejce! Dobrze, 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 to jest dobrze, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, nie jest najlepiej, mogło być lepiej, mogło być gorzej, mogło być lepiej, mogło być gorzej, mogło, palą mnie! Człowieku, ja już nagrywam godzinę, ja chcę skończyć ten filmik, ale ten mecz jest zbyt dobry, żeby z niego wyjść, uwielbiam casuala, Boże. Już nigdy nie gram na Orange'u. Medyka trzeba utrzymać przy życiu, medyka trzeba, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobra, i teraz przejmujemy. Niesamowity gameplay. Bardzo dobrze. Że jestem dosłownie najlepszy w tą grę. Niedobrze. Czas się na mapie skończył. Czas mapy się skończył, a Red już mieli punkt wygrany. Więc przegraliśmy. Tak to jest, panie i panie, tak to jest, panie i panie, tak to jest, panie i panie. Tak to jest, panie i panie. Ja bym chciał grać dalej, ale ja chcę zmontować ten filmik, a ja już nagrałem ponad godzinę, więc nie sądziłem, że będę tak dobrze się dzisiaj bawił, więc tak, ja się będę z wami żegnał, bardzo dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku z Team Fortress dwa albo Minecrafta, zobaczymy, co jeszcze wstawię. Pa, pa.